Nie wiadomo, czy śmiać, czy płakać, ale w Polsce, moi drodzy, nie ma i nie było prawdziwego ministra rolnictwa, a w szczególności te organizacje rolnicze robią dobrze, za przeproszeniem, w ciula rolników. Oglądamy, spuszcza się Konfederacja na temat Mercosura, spuszczają się ministrowie, pan prezydent Rzeczpospolitej Nawrocki. Co zrobić, że oni się nie godzą na Mercosura? A ja jestem przeciwnego zdania. Importujmy wszystko z Ukrainy, z Rosji, moi drodzy, z Mercosura, z Niemiec, z Brazylii, skąd się da. Tylko pod jednym warunkiem. Ano, pod takim warunkiem, że wprowadzimy normę zdrowotną na surowce rolne, która będzie podstawą do tego, żeby zablokować ten cały syf importowany, za którym stoją politycy PiSu, P S L-u, Platformy Obywatelskiej, <clears throat> ci, którzy z piątki rolnika, też Konfederacja, broniła interesów tak naprawdę korporacyjnych, a nie indywidualnego rolnika. <clears throat> Moi drodzy, sprawa jest bardzo prosta. Tylko nie jest w interesie klasy politycznej, która trzepie miliardy złotych na truciu ludzi, na imporcie właśnie dodatków do żywności, e-substancji w systemie przetwórstwa rolno-spożywczego, a bardzo mocno w tym siedzą politycy P S L-u, jak i zarówno Platformy Obywatelskiej i PiSu. Stoją za importem, moi drodzy, też ludzie powiązani z mafią żywnościową, czyli importem środków ochrony roślin z Ukrainy. I płynie to nagminnie i naprawdę truje konsumentów. I używają to polscy rolnicy. W związku z powyższym, moi drodzy, należy zacząć rozmawiać o polityce zdrowotnej i ekonomice opłacalności. Rolnicy z rolnictwa zrobili w Polsce dyscyplinę sportową. Im więcej, tym lepiej i to macie efekt. dziesięć ton, no i co z tego, jak pięćset złotych za tonę pszenicy. A to nie o to chodzi. Produkujcie, moi drodzy, pięć ton, ale weźcie tysiąc sześćset, a konsument niech dostanie dobry produkt. Niestety mafia żywnościowa, która ogarnęła Ministerstwo Rolnictwa, Kancelarię Prezydenta i to wszystko, pilnuje interesów nie rolników, nie konsumentów, tylko partykularnych interesików pewnej grupy osób. I tu jest problem. Będą wam wmawiali, że tego się nie da zrobić.